Siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj będzie podejście numer dwa. Miałem tego odcinka nie nagrywać, ale doszłem do wniosku, a cóż mi tam nagram. Może akurat się uda i uwiecznię to na kamerce. <laughs> A może nie. No i dupa będzie kolejna. Kolejny będzie problem. Nie będzie okej. <laughs> Rozbierzemy go drugi raz. Jedna tam osoba w komentarzu, chyba jedna, czy nawet więcej. A powiem wam, że szczerze nawet nie wiem, bo ja mam słabą pamięć. No niestety to jest mój problem. Napisała mi, że tutaj to jest bardziej gazowy amortyzator niż olejowy, że tam oleju się daje tylko do smarowania. I tyle. Sprawdzimy tą teorię. <laughs> Sprawdzimy tą teorię, bo prawdopodobnie wytworzyło się za duże ciśnienie. Ja dobiłem tam prawie do zera ten amortyzator w dziurze. Prawdopodobnie, no i wywaliło uszczelniacz. Mam nadzieję, że się nie uszkodził na tyle, że nie da się rady drugi raz spróbować. Zobaczymy. Ewentualnie wsadzimy dwa uszczelniacze. <laughs> Dwa uszczelniacze wsadzimy w ostateczności. Jak pokazywałem wam w poście, będę naprawiał ten drugi amortyzator, tak dla zabawy tak samo, w swoim czasie. Zorganizowałem sobie tu już sztycę, szpień cały, o wiele z wyższej jakości stali, chromowane, polerowane, czy kto wie co to jest zrobione, ale o wyższej, o wiele wyższej jakości niż to, bo to kurde się rysuje moment, a to żeby zarysować jest problem, więc będzie o wiele wyższa jakość wykonania. Jak i ten cały tłumik chiński e, strasznie mi się nie podoba i oglądałem te tłumiki, bo tu mam parę sztyc takich z rozwalonych amortyzatorów samochodowych. To jest o wiele wyższej jakości tłumik, a co zarazem idzie, aż powiem wam, że się nawet się zdziwiłem, bo są o wiele większe dziurki w środku e, na przepływy oleju i tego wszystkiego e, niż w tym. No, to są takie naprawdę dziureczki mikro. Jakość wykonania e, fatalna, jakość materiałów fatalna. No niestety. No i kurde, coś mnie tak nachodzi, ale muszę wenę złapać. Yy, mianowicie połączyć ten tłumik yy, z markowego amortyzatora samochodowego yy, z chińskim amortyzatorem i może coś z tego będzie. Ale to muszę wenę, wenę trafić. Tutaj zacząłem toczyć materiał, więc widzę, że się da to toczyć. Nie jest to aż tak twarde dla mojej tokarki, tylko że muszę luzy w tokarce polikwidować, a też kurde na to nie mam kiedy.
Nie mam kiedy tego zrobić. Więc no cóż, no, spuściłem tu już powietrze, bo to zanim zaczniemy rozbierać, to najlepiej jak jest jakieś powietrze, żeby to spuścić, żeby nam tu nie siknęło nic. No i no co, no rozbieramy, zobaczymy, zobaczymy jak to tam w środku wygląda, czy się rozwaliło coś więcej, czy tylko uszczelniacz puścił i tyle. Mam nadzieję, że tylko uszczelniacz puścił, a znowu spadła ta sprężynka, niż że rozwaliło uszczelniacz, bo będzie problem. <laughs> Dobra, kładę kamerkę na statyw, no i rozbieramy. No i dobra, wszystko jasne, co się stało. Mianowicie wina jest chyba po mojej stronie. Po pierwsze, spadła z powrotem ta sprężynka. Po drugie, pęknął uszczelniacz. Ech, to się stało. Ale to też jest z mojej winy, bo do wybijania uszczelniacza użyłem za małej rurki. I ona nie siadła tam po całości, tam głębiej, tylko siadła tutaj na krawędzi i jak wybijałem, prawdopodobnie uszkodziłem ten uszczelniacz i przez to pęknął. Czyli była szansa, że mogłoby to działać. Mogło to działać, lecz no, no wiecie, no. Trzeba będzie zastosować tajny manewr. Jakiś. Nic z tego nie będzie teraz. Nie wiem, kurde. Nie mam za bardzo pomysłu teraz, jak to naprawić. Nie wiem, co wytrzyma te ciśnienie takie. Spore ciśnienie się będzie robić. I byle jaki uszczelniacz tego nie wytrzyma. Jakby to zrobili bardziej pasowne wszystko, to uszczelniacz by mało pracował. Kurde, tak wam szczerze powiem, nie wiem, czy mi się uda to naprawić. Postanowiłem to, że złożę to na tym uszczelniaczu. Eee, nie będzie to może pięknie wyglądało. To też nie jest uszczelniacz olejowy, ale może wytrzyma. <laughs> Może wytrzyma. To tylko na testach chcę zrobić, właśnie czy tą teorię sprawdzić. Czyli złożę to tak, jak było wcześniej, wszystko. Zalejemy troszeczkę oleju i tyle. I zobaczymy, czy to będzie działać tak, jak tam jedna z osób pisała. No bo szkoda kupywać uszczelniacze i to wszystko i robić, jak to ma na przykład zaraz pierdzielnąć. <laughs> Ma się zaraz coś uszkodzić, nie? Nalejemy tu trochę oleju do środka. Ja mówię, że tylko do smarowania.
Cyk. Troszkę tylko chlapniemy. To jest tylko na testa wszystko. Więc jak coś z przymrużeniem oka. Dobra. Teraz wciskamy uszczelniacza. Tutaj nie zakładam gumki ani nic, bo wiem, że to teraz pierdzielnie. Okej. Dobra, uszczelniacz nabity. I nakładamy drugiego uszczelniacza. Tylko na to by pasowało mi jakąś taśmę nawinąć. Okej. Teraz nakładamy tego uszczelniacza. Nasmarujemy wałek. Okej. Wkładamy go tam do środka. Okej. I dokręcamy kapsla. Ten kapsel do końca nie dojdzie. Kapsel do końca nie dojdzie, nie dojdzie, bo jest dodatkowy uszczelniacz. Kurde, nie wiem, czy ten o-ring wytr- wytrzyma to. Dobra. Ja to będę musiał wywiercić dziurę dwanaście milimetrów w tym jeszcze, żeby to działało. Bo nie mam, nie mam tych szczypiec. Może tymi dokręcę jakoś. Dokręcę może. Wystarczająco. Okej. Chociaż mi się to nie podoba. Nie podoba mi się to strasznie. E, nabiję teraz tutaj trochę barów. Parę barów może mi się uda nabić. Widzimy się za chwilę, zobaczymy, czy będzie wychodzić. No i dobra, jak to chodzi? Na początku wychodzi powolutku, fajnie. A jak skończy się olej... O kurde, jeszcze raz. Według mnie nie pracuje to dobrze. Widzicie?
Jak chyci powietrze, automatycznie wystrzeliwuje w górę. To powinno tłumić, to powinno wychodzić yy, przez całą długość amortyzatora tak samo wolno. Tu nie może być yy, mało oleju. Tu nie może być ani grama powietrza w środku. Tak wam szczerze powiem. I wtedy to będzie chodzić. Tylko że nie wiem, czy mi tu nie puszcza to troszeczkę. Albo mi się wydaje. Dobra. Trzeba będzie spróbować. Taka teoria. Więc pasuje spróbować, ale według mnie jest to za mało tego oleju. Okej. No to zregenerowaliśmy po raz kolejny amortyzator. Yy, nabiję teraz powietrza i sprawdzimy. Może mi się uda dzisiaj nabić, kurde, w granicach pięciu sześciu barów. No to będzie ok. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, i chwila prawdy. <laughs> Czyli niestety, ale ta teoria jest błędna.
Niestety, tamta teoria jest bardzo, ale to bardzo błędna. Niestety, ale to co piszesz to jest wielka, ale to bujda. Na resorach. Nabiłem tu w granicach ośmiu barów, teraz jest. W amortyzatorze powietrza. Dałem oleju nawet troszeczkę więcej niż tam sugerowałeś, bo trochę więcej niż do smarowania. No i sprężynuję no. Na samym powietrzu, na samym gazie. Choćby nawet tego azotu nabił, to będzie jeden pieron, to samo będzie. Żebyś czasami nie wypisywał, że e, żeś nabi- nabijał azotem. <laughs> Nie będzie to działać na samym powietrzu. Za duże są dziurki. E, no nie ma prawa to tłumić, tak wam szczerze powiem. E, I te blaszki powietrza nie utrzymają. Olej, olej, olejem. Olej jeszcze utrzymają, ale powietrza nie utrzymają. E, te blaszki tam, co są w tym całym zaworku. Widać to, że to jest zbudowane pod pracę oleju, a nie pod pracę na powietrze. Nie ma żadnych przekładek gumowych, takich jak na przykład w jakimś kompresorze albo w czymś z taką dokładnością, nie? Jak w, kompresor, w kompresorze. To powinno być wtedy coś ala typu jak te zapadki w głowicy w kompresorze, coś takiego, albo śrutowe e, uszczelnienia. Więc no niestety to, co coś mi napisał, że a, serwisujesz tak amortyzatory i wszystko działało, no nie jestem w stanie w to uwierzyć. E, a ja zrobię tak jak mówiłem, czyli wymienimy ten olej jeszcze na super jakiś rzadki i zobaczymy, czy będzie działać. <laughs> Mam nadzieję, że będzie działać. Ewentualnie to rozwiązanie tutaj zastosowałem, bo ten uszczelniacz jest wysokiej klasy. Widzę, że jak na razie trzyma. Tutaj widzę, że zgarnął tylko ten cały brud. Może wytrzyma, nie? Mam nadzieję, że wytrzyma. Mam taką nadzieję. <laughs> Bo jest też kwestia tego, że prawdopodobnie ten uszczelniacz, co jest ten wcześniej, on może się trochę cofnąć i poluzować o-ringa. Ale szczerze w to wątpię, bo całe te ciśnienie oleju będzie cały czas dopychać w dół. Będzie chciało to wypchnąć z tego, więc będzie doszczelniać. Yy, no. Więc mi się wydaje, że w ten sposób będzie chyba najłatwiej to naprawiać. Chociaż jeszcze zobaczymy. A z czego mam części, co i jak, to na razie wam nie powiem, dopóki e, nie posprawdzam moich teorii <laughs> spiskowych. No, tyle. No więc kończymy ten odcineczek, bo ja muszę zmykać i widzimy się niebawem w kolejnym. Posprawdzamy kolejne wasze teorie a propos tego naprawy tej, tego tylnego amortyzatora. Jedna osoba też pisała o oleju zero W, że mógłby być dobry, chociaż jest ciężko dostępny. Nie widzę tak za bardzo takiego oleju, ale on powinien być rzadki jak woda. <laughs> Dobra, więc do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się, hej!